Cześć kochane dzieciaki!
Witajcie!
Mamy cały czas czas poświąteczny i jesteśmy do tego zachęcani, żeby modlić się kolendami, żeby uwielbiać Bożą Dziecinę za to, że do nas przychodzi, żeby dziękować Matce Bożej, świętemu Józefowi. I ciocia Lucy wpadła na super pomysł, żebyśmy zrobili to również modlitwą flagą. Więc biegnijcie szybko po swoje flagi. Jeśli ktoś nie ma, to przypominam, że to może być również jakiś taki delikatny szaliczek, którym już też pokazywaliśmy, że można się pomodlić. I dzisiaj nasza modlitwa flagą, śpiewając kolendę Mizerna Cicha. Powiedz nam, jak będziemy modlić się flagą?
Będziemy dzisiaj z naszych flag, tak sobie wyobrażam, tworzyć kołyskę dla Pana Jezusa. Więc zaczniemy tak. Mamy wyrzut flag do góry w prawą stronę. Do góry i wracamy. Do góry i wracamy. I powstaje, yy, tak sobie wyobrażam w moim sercu, że to jest taka, tak jakbyśmy Pana Jezusa yy, kołysali, małe dzieciątko. Do góry i do dołu. Do góry i do dołu. Ostatni raz. I teraz będziemy przechodzili z tego gestu do gestu, w którym uwielbiamy Pana Jezusa w taki sposób, że krzyżujemy flagi na dole, krzyżujemy, tutaj otwieramy, wywijasek. Jeszcze raz, tutaj krzyżujemy, otwieramy. Tu musi być koniecznie nasz wywijas, który musi być zawsze po każdym geście. Jeszcze raz, hop. I otwieramy. I wyobrażam sobie, że jak robimy tą kołyskę, zobaczcie, mamy tak. Raz do góry, wracamy. Drugi raz do góry, wracamy. I teraz trzeci raz do góry i wracamy, rozkładając dłonie już jedna flaga z jednej strony nas, druga z drugiej. Bo tutaj mamy na w pierwszej części, idziemy do góry i obie flagi idą na lewo. Do góry i na lewo. A za trzecim razem mamy do góry i rozkładamy, bo wyobrażam sobie, że my musimy się stać taką kolebką dla Pana Jezusa. Musimy przyjąć Pana Jezusa, znaczy musimy, chcemy Go bardzo przyjąć w naszym serduszku i stać się taką kolebką dla Niego. Jeszcze raz. Do góry, na, do góry, wracamy i teraz do góry, rozkładamy i hop. I teraz mamy to samo, tylko w drugą stronę. Czyli idziemy na lewo. Do góry, wracamy, do góry, wracamy. Ostatni raz do góry, rozkładamy i hop. Jeszcze raz w prawo, w górę, na lewo, w górę, na lewo, w górę. Rozkładamy rączki i hop. W prawo. Góra, dół, góra, dół. Ostatni raz, czyli rozkładamy. Rozkładamy, hop.
Będziemy w tej piosence mieli i tak będziemy kołysać Pana Jezusa i zamieniać się w, w kołyskę przez cały utwór. Będziemy robić to samo. Będzie jeszcze taki jeden moment, w którym będziemy robić wyrzuty do góry. Wiadomo, że Pana Jezusa trzeba uwielbiać w każdym czasie, a to jest gest wywyższenia, uwielbienia Pana Jezusa i my Go wywyższamy i uwielbiamy, czy On jest malutki, czy jest duży, czy jest na krzyżu, czy w żłobie, to my chcemy Go zawsze uwielbiać. I to są już wszystkie gesty. Myślę, że możemy się już pomodlić tym utworem.
To zapraszamy Was wszystkich, żebyście razem z nami zaśpiewali i zatrzymali się przy maleńkim Jezusie, który do nas przychodzi.
Mizerna, cicha stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący w promieniach Jezus mały. Nad nim anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą, z włosy złotymi, skrzydły białymi, pod malowaną tęczą. Mm. I oto mnodzy ludzie ubodzy radzi oglądać Pana, pełni natchnienia, pewni zbawienia, upadli na kolana.
Długo czekali, długo wzdychali, aż niebo rozgorzało. Piekło zawarte, niebo otwarte, słowo ciałem się stało. Oto Maryja, czysta lilija, przy niej staruszek drżący. Stoją przed nami, przed pastuszkami, tacy uśmiechający.
Lucy, tak pięknie to wymyśliłaś, że chciałoby mi się jeszcze raz, a wam dzieciaki naprawdę chciałoby się jeszcze raz. To my się z wami pożegnamy, życzymy wam pięknego cały czas świętowania, a my chyba jeszcze raz.
I jeszcze raz.
<laughs> Do zobaczenia.
Do zobaczenia.